Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na w w w kropka matzadanie kropka p l. Zapraszam.
Zadanie drugie. Na poniższym rysunku przedstawiona jest ilustracja graficzna układu dwóch równań pierwszego stopnia z dwiema niewiadomymi. Czy ten układ jest oznaczony, nieoznaczony czy sprzeczny? W przypadku, gdy istnieje rozwiązanie układu, podaj je. No i mamy trzy rysunki. Popatrzmy na pierwszy rysunek. Mamy tutaj dwie proste, które przecinają się w dokładnie jednym punkcie. Ten punkt ma współrzędne trzy, jeden. Zatem jest to układ oznaczony, ma jedno rozwiązanie x równe trzy, y równe jeden. Drugi rysunek. No widzimy, że mamy dwie proste równoległe do osi x, nie mają żadnych punktów wspólnych, zatem układ równań jest sprzeczny, nie ma rozwiązania. I trzeci rysunek. No widzimy tutaj, że proste leżą na sobie, czyli są do siebie równoległe i mają nieskończenie wiele punktów wspólnych. Zatem mamy układ równań nieoznaczony i ma nieskończenie wiele rozwiązań.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.